Witajcie, moi przybysze. W dzisiejszym odcinku nagrywamy z Cobblemonów. Inspiruję się pewnym youtuberem, też Dareczek. Ale chodzi o to, że jest to po prostu pokojowy. I nie ma mobów. Żeby skupić się na łapaniu Pokemonów. Wybierzmy naszego startera. Taki słodziaczek. A oto właśnie ja i mój Pokémon. To co, zaczynamy naszą przygodę? No to lecimy. Tylko że ja gram na zwykłym Official Cobblemon Pack, a też Dareczek gra na swojej, no też Cobblemon, tylko że trochę to przerobił. To może już na początek pierwsza walka? O, jakiś tu, chwila, zdejmijmy go. O. 17, nie, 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 nasz ma 10. Z 10? Nie no, ryzykownie. Z 14, 10. O, tak jeszcze trochę poszukamy. No, może znajdzie się jakiś łatwy cel. 8, lecimy. Uderzył nas mocno. W taki oto sposób pokonaliśmy naszego pierwszego Pokemona.
Naszym celem jest, no na razie zrobimy jakieś żelazne toolsy i popłyniemy oceanem, bo trochę przed zaczęciem gry się rozejrzałem i to jest wyspa. Więc widzimy się więc, jak zdobędę jakieś żelazne itemy. Jak widzicie, trochę minęło. Mam żelazny hełm, zbroję i tak dalej. Litten jest teraz na 13 levelu. I mam Gastly'ego. Jestem w wiosce, bo to jednak nie jest wyspa. Chyba w niej zamieszkam. Ale nie wiem. Chciałbym wbić na jakimś Pokemonie, nie wiem, tak z 30 level. I no i chciałbym zdobyć Mewtwo, ale to jest taka już poboczna. To jest takie, że może mi się uda, może nie. I nie wiem właściwie, czy tu jest Mewtwo. Piszcie w komentarzach. Suba zostawcie, lajka. Tak na spokojnie, nie ma co się śpieszyć. Czy to Pikachu? No i właśnie w taki sposób sprzedaje się Pokémon. O, trzeba uważać, bo Pikachu nie chce. Atakujemy. Dobra, zmieniam po prostu na Gastly'ego.
Walcz. To jest chyba to. O, Pikachu zasnął. I teraz złap. I mamy Pikachu. Tak myślę, że Pikachu jest bardzo dobry. Ulepszymy Litena. O, i ma 14. Ale zrobimy tak. I teraz pyk. Widzę kolejną wioskę i tamta mi bardziej odpowiada. Więc chyba przy niej zamieszkam. Fajnie by było złapać taką legendę. Ale na razie nie ma co się śpieszyć. Pierwszy odcinek nie będzie jakiś długi, będzie raczej bardziej z tych krótkich. Więc wiecie co, mamy już 3 nowe Pokemony. Zakończymy go chyba, no raczej tutaj. Sprawdzę jeszcze. Nie ma tutaj nic ciekawego. O, jak będą kulki, żeby ulepszać, to ulepszymy, no i na tym chyba skończymy pierwszy odcinek. Są kulki do ulepszania. I przy okazji zrobimy jedną rzecz. Kurde, nie to. O, tu. Teraz tak, Litten. Jeszcze pokażę wam tak. Pyk. Pyk.
Na bite. Bite to jest mój aktualnie najmocniejszy atak. Właśnie tutaj kończymy nasz odcinek. Pierwszy. To zostawcie suba i lajka. Nara.